Czy sieciówka z takimi komentarzami? Bardzo słaba. Zło 100%. Osobiście gardzę kebabami tego typu, nawet na gastrofazie. Mocno średnia. Za tłuste i za suche kebaby. Tak zwane gówno. Jest w stanie osiągnąć 7 milionów rocznego obrotu? Odpowiemy wam na to pytanie już w dzisiejszym odcinku, robiąc bardzo proste obliczenia oparte na paragonie. Ale skonfrontujemy się również z waszymi komentarzami. Czy ten kebab, Zahir, rzeczywiście to mega gówno? Zapraszamy serdecznie na odcinek. Łapka, subskrypcja, komentarz, pomagajcie w zasięgach.
Po malajsku nam wyskoczyło, że zewnętrzny zwie się Zahir.
Czyli Zahir.
Nie wiem.
Ale to rzeczywiście jest chyba racja, bo obojętnie gdzie ja nie pojadę, to wszędzie widzę. Ja je wszędzie widzę. Zahir!
Tak jest.
Zahir!
Ponad 100 lokali. Zahir Kebab to jedna z najszybciej rozwijających się sieci gastronomicznych w Polsce. Zadebiutowaliśmy w 2013 roku. Otwierając pierwszy lokal w Ostrowie Wielkopolskim, dotarliśmy już w prawie 100 lokalizacji na terenie całego kraju. Listę wszystkich lokali znajdziesz tutaj. A 100 lokalizacji, a więc zaczekajcie, tych może być więcej, bo w Poznaniu, zobaczcie, tylko w samym Poznaniu raz, dwa, trzy, cztery,
No właśnie.
4, 5, 6, 8, 9, 10.
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Ja nic nie chcę mówić, ale jeden jest nawet w Luboniu, widzę tutaj.
No, nie próbowałeś jeszcze u siebie na wsi? Jakie mamy mięso?
To co wam...
Kurczak i baranina, tak?
Baranina chyba. O.
Kebab, frytki, surówka, sosy. I ja wezmę baraninę, chłopak, bo ja nigdy baraniny nie jadłem. Ostatnio wy mieliście też szczęście rozmiar, brał karkówkę, czyli coś innego, a więc dzisiaj ja coś innego, baraninę.
Dobra.
A wy se zróbcie miks albo kurczak,
Dobra, a
Ja
jak wolicie.
może, słuchajcie, a może, no właśnie, mamy coś innego, jeżeli oni tu mają taki wybór, albo na przykład chicken wingsy, albo ten amerykański kebab.
będę... A może ty, Rosie, spróbuj tego amerykańskiego, który naprawdę jest ten, nie?
Co mówicie?
Ja...
Spróbujcie. Ja biorę normalnie klasyka na talerzu z frytkami, żeby też było coś takiego, ale będzie oczywiście baranina, więc coś innego.
No. To co mówisz, Mikołaj?
Według mnie poleciłbym ci spróbować tego amerykańskiego z serem, baraniną, normalnie. A ja sobie, słuchajcie, wezmę mieszane mięso, żeby zobaczyć, jaki jest kurczak, nie?
Dobra, dobra. A skąd wiesz, że to jest amerykańskie?
Tu masz rolo amerykańskie.
Już widzę jedną rzecz, którą zauważyłem. Są dwie osoby na razie w obsłudze. A ruch spory, czyli muszą mieć mega zautomatyzowane pewne procesy tu.
Ale chyba idzie sprawnie.
Tak.
Bo powiem wam, że ja jadłem go w kilku miejscach i oni zawsze mają ten sam smak. To muszę przyznać, że naprawdę...
Okej. One platter kebab for me with baranina. Łagodny i barbecue.
Bardziej z akcentem. Łagodny.
Łagodny.
No. Hey, for me, please, Rolo, amerykańskie.
Okej. No. Do niego przyjechała amerykańska rodzina i on dlatego tak kozaczy.
A to...
And for me, please, ayran. A może ja wezmę tak po amerykańsku tylko barbecue.
Okej.
Okej?
And please two waters?
Yeah, to chicken pops z
Chicken popsa.
Z frytkami.
ketchupem i frytkami.
Hot spicy with mixed meat.
Tak. We eat here.
Here.
106 57.
Okej.
Push dostałem, okej.
Poszło. 106 zł, no to jest spoko, 4
Ej, 106
Słuchajcie.
osoby.
zł to naprawdę chyba jedno z
Ja cię kręcę.
Jest godzina 11, lokal jest od godziny otwarty, a my 11 jest?
Nie, 12 za 15. A lokal jest od której?
To dobra, od 10.
No to godzina 40 minut i już.
No, godzina 40 minut i już mamy 52 numerek.
Dobra, to teraz biznesmen Remo, przedsiębiorca z Koziej Wólki, przeliczę ich, jaki mają obrót.
No.
60 zamówień razy 60 zł. W 2 godziny robią 3600 obrotu przychodu. Jest otwarte do godziny 24, a więc razy 6 to trzeba zrobić, gdyż to jest około 14 godzin otwarcia restauracji, tak? Razy 6 równa się 21 600 razy 25 dni, chyba niedzielę zamknięte, nie? 648 koła przychodu miesięcznego razy 12, około 7 milionów złotych, ponad 7 baniek w roku przychodu, nie?
miesiącu. Ja pierdolę.
O ja pier...
Ale...
Trudno mi powiedzieć o marżowości, o tym wszystkim, bo się nie znam, ale szczerze, myślę, że taki jeden lokal, jeżeli robi 6 stów obrotu, no to nie chcę wam nic mówić, ale myślę, że te 150-200 koła no jest sosu zysku, nie?
No właśnie. No właśnie, nie?
Oczywiście, słuchajcie, żeby było jasne, wszystko co policzyłem jest moją subiektywną oceną na bardzo małych danych, tylko na numerku 52 i hipotezie, że jest to w 2 godziny, nie?
No tak, nie?
52.
Całkowicie jest zamknięty. Mikołaj, czy to jest normalne?
Jedna rzecz, która widzę jest podobna, są te same talerze co w Berlin, kebab donerze.
W Berlin. A to jest druga chyba konkurencyjna mocna sieciowa.
Tak?
Doner nam smakował, daliśmy tam 4 gwiazdki, nie?
Tak, tak. Nam smakował, był bardzo dobry.
No, uwaga, jadę, baranina, a więc przede wszystkim nowe mięso dla mnie, nie?
No, dobra.
Bo ja nigdy nie próbowałem takiego mięsa w kebabie. To jest mięso, które można powiedzieć jest bardziej wyraziste. Baranina, już wiem.
Mhm. Tak, ono zawsze mocniej smakuje.
Tak?
Ale od czego? Niż kurczak, tak?
Musisz je naprawdę mocniej pogryźć. Nie wiem, czy rozumiesz. Nie rozpływa się tak, czyli czuć, że to jest mięso. Czyli są grube plastry
Mhm.
Dobra.
tego mięsa. Fajnie to jest zrobione.
Czyli kawał dobrego mięsa. Tak?
On na samym końcu ma taką nutkę takiej, ten smak tak się jakby ciągnie po całym podniebieniu. Ziemniak jest w środku cieplutki. O, w ofercie też są bataty, a może byśmy domówili. I uwaga, co ważne, jest chłodne, nie?
Mhm.
Bo wiecie, to co zawsze sobie mówiliśmy, warzywa już wpieprzone do ciepłego nie są chłodne.
Mhm.
Ja dlatego lubię talerz, bo mam chłodne, orzeźwiające warzywka. Super, super świeży ogórek.
No właśnie fajnie, że dodają tą fetkę tutaj dla złamania smaku, nie?
Dobrze, rozmiar, oddaję ci głos, żebyś ty mógł kosztować swoimi, a ja w tym czasie, kochani widzowie, idę po batacika.
Dobra. Ten kebab podobno właśnie słynie z tych Z tych bułeczek, tak zwany lavash.
Ale chrupki.
One są mega chrupkie.
Ile macie lokali w całej Polsce?
Wypekane tutaj na miejscu. Buła jest zupełnie inna niż do tej pory te wszystkie, co jadłem. Bardzo dużo sosu mam. Chyba że on spłynął w dół, ale mam sosik barbecue. Bardzo wyrazisty.
Mhm.
Naprawdę dobry ten barbecue jest. Nie takie gówno, jakieś ścierwo. I słuchajcie, ta wersja amerykańska, ja wam od razu powiem, bo możecie nie wiedzieć, co to jest. To jest wszystko w jednym jakby. Mięso, baranina wziąłem. Frytki. Tego jeszcze chyba nikt nie robił, a dobrze trafiło, bo 3 lata byłem chirurgiem. Także rozcinam brzuch.
Tak.
Bebechy.
Tak. No sprawdzimy, jaka tu siedzi przepuchlinka.
Uważaj na jelita.
O Jezu, ale ładnie.
No zobaczcie to, słuchajcie.
Jaka ilość mięcha.
Tu nie ma ściemy tej.
Ja pieprzę, to jest 300 gram tej.
Ja pierdzielę.
No.
Jeżeli weźmiesz na talerzu, czy weźmiesz coś takiego, jesteś najedzony na maksa po prostu.
Mhm.
Nie?
3,5 minuty czekałem za batatami. Nie? Za frytkami z batatów.
No.
Widziałem, jak gość wsadza z zamrażalnika, wyciągnął worek i wsadził do oliwy, prawda?
No.
Więc było to widać na moich oczach.
No.
No tak, no ale nie łudźmy się, że ktoś tu będzie kroił bataty, nie? I kurwa, no więc...
No tak.
No.
I słuchajcie, mam wszystkie sosy i teraz tak, pierw batat sauté. Zapraszam rozmiar. No nie, no nie.
No nie. W ogóle za krótko były robione.
Za mokre. No, koperkowy Rosji, zapraszam.
Koperkowy, dobra.
Mhm.
Te koperkowe sosy się wszędzie pojawiły, ale to jest dla mnie taki sos z dupy, nie?
Dokładnie, Rosji, czosnkowy.
Czosnkowy, o.
Konsystencja bardzo dziwna.
Mhm. Jest w ogóle jakiś kolor też dziwny, nie?
Mhm.
Taki żółtawy?
No.
Mhm. Bardzo łagodno, bardzo mało czosnku.
Łagodny?
Łagodny.
Łagodny, to też nie miałem, spróbuję.
Mhm.
Tak, łagodny. O, łagodny to jest łagodny, fajny. Taki ketchup z majonezem.
Aha.
Bardzo fajne połączenie. Barbecue ja miałem w swoim kebabie, bardzo mi smakował.
A zobaczymy teraz.
Delikatnie pikantny jest, uważaj.
Bardzo delikatny. No i ostry, ja się ostrego już nie boję.
No, a to? Dużo weźmy ostrego.
Bardzo słabo ostry.
No
Ale
No, taki.
właśnie.
naprawdę.
Dobra, kochani, mój kebab hot, hot spicy już pachnie ostro, zobacz, taką papryką, nie? Ma smak McDonalda, nie wiem dlaczego, chyba przez jalapeno i ten sos taki meksykański, który dodają do kurczak burgera. Myślałem, że będzie mega ostry, a szczerze jest, słuchajcie, delikatnie ostry. Ale jest na tyle ostry i jest ten sambal, o którym nieraz mówimy z chłopakami. Ostro słony na maksa sos, który zabija tak naprawdę smak mięsa. Jest bardzo dobry.
Kochani widzowie, co? Na deser ta młoda kobieta.
No.
Może coś powie o swoim... Jedno co widzę na Dusiu.
No.
Fajny boksik, nie? Że jednak to jest zrobione. Tutaj macie Instagrama, macie stronę, macie Facebooka, TikToka nawet prowadzą.
Tak, bardzo fajne.
Słuchajcie, wbijcie do nich tam na Instagrama i możecie... O, wbijcie do nich na Instagrama i napiszcie: Remo i Rosie was odwiedzili. Zapraszamy na życie po 40 kanał. Zobaczymy, co powiedzą, nie?
Oglądajcie, no, dokładnie.
Dokładnie, weźcie tam ktoś jak może i wbić na Instagrama, to zaspoilerujcie, że dwóch 40-latków i jadło waszego kebaba. Proste.
Fajne nuggetsy.
Chrupiące.
Tak wygląda, słuchajcie, nuggets w środku, jak nuggets po prostu.
Normalnie dobry.
Polecasz?
Polecam.
Na prawie 1000 osób, które wzięły udział w naszej ankiecie, 72% uznało, że Zahir to sieciówka wątpliwej jakości. My uważamy, że jest to sieciówka po prostu dobra. Zresztą sami właśnie widzieliście nasze reakcje na smak i nie tylko na smak. Zapraszamy do dyskusji na temat tego, czy jeden punkt Zahira jest w stanie zrobić 7 milionów obrotu rocznego. Kochani, dzięki za oglądanie, pamiętajcie o komentarzu, łapce i subskrypcji. Yo!